Witaj. Dzisiaj w moim ogrodzie, ponieważ tutaj bywam często, szczególnie teraz, może nie szczególnie, ale teraz również. I chciałem Ci powiedzieć dzisiaj o wyzwaniach, jakie niesie za sobą post, poszczenie, jak myślisz, żeby się za to zabrać, spróbujesz. <laughs> Warto się przygotować, warto wiedzieć o tym wcześniej. Oczywiście wyzwania są, w życiu mamy różne i przy poszczeniu one też się pojawiają. Pierwsze wyzwanie, jakie mamy, to jest w naszej głowie, w naszych przekonaniach, w tym, że nie możemy żyć bez jedzenia, że jak poszczę. <laughs> Pierwsze pytanie ludzi dookoła. Ale to jest w naszej głowie w dużej mierze. Drugi problem to są ludzie dookoła nas, którzy mają problem z tym, że ty chcesz pościć. Mówią, jak to pościć? Ojej, nie, zrobisz sobie krzywdę, idź do lekarza, sprawdź to. Więc nasze przekonania i ludzie dookoła to jest pierwsze wyzwanie, które mamy i to wyzwanie, żeby sobie z tym poradzić, potrzebujemy wiedzy. Potrzebujemy wiedzy, potrzebujemy się przygotować mentalnie, nastroić, potrzebujemy zaplanować post. Jeśli chcesz pościć, to wybierz taki czas, który będzie dla ciebie po prostu. Nie da się tego zrobić tak łatwo. Jeśli nie lubisz pościć, tak jak ja po prostu wybrałem taki czas i sobie poszczę. Teraz mam, wiadomo, przestrzeń w życiu na to, więc wybrałem też ten czas, żeby mi to pasowało, ale jeśli nie masz takiej przestrzeni, jeśli nie wiesz, czy dasz radę, jest wiele osób, które prowadzi nawet w postach, teraz doradza. Posłuchaj, pooglądaj, dowiedz się, poczytaj, no obejrzyj też te wszystkie moje nagrania tutaj. Jeśli potrzebujesz, zapytaj o coś, poradzę, doradzę. Przygotuj się do tego. Zacznij od tego, co mówiłem wcześniej. Przygotuj się do postu. Zrozum przede wszystkim, że to jest dla twojego dobra, <laughs> że to jest dla ciebie. Drugie wyzwanie, takie ważne, ja tu powiem o tych dwóch najistotniejszych. Drugie wyzwanie to jest to, co się dzieje w ciele oczywiście, a więc w ciele oczywiście zajdą zmiany. Nie będziesz czuć się tak, jak przy normalnym jedzeniu, będziesz czuć się po prostu inaczej. Pierwszy dzień postu powoduje, że już budzisz się rano i nie wiesz, co się dzieje. Serce mocniej wali, ciśnienie jest inne, gorąco jest w ciele i nie wiesz, co się dzieje. Czasami jeszcze nawet głowa boli, to taki dziwny ból głowy, lekki, ale nowy i myślisz sobie, ojej, natychmiast muszę to przerwać, to nie jest dla mnie. A to po prostu pierwsze symptomy oczyszczania, ciało się oczyszcza. Jeśli pościsz bez niczego, bez jedzenia, bez wody, czyli na sucho, to w tym przypadku poradzę, sam doświadczyłem tego, poradzę ruch. Wydaje się, jak leżysz w łóżku, wydaje się, że cały świat, że ja straciłem wszystkie siły, nie mogę się ruszyć, amen, muszę coś zjeść. Ale wystarczy wstać, lekko się poruszać, lekki ruch, poruszy krew, poruszy limfę, wszystko zacznie lepiej działać i przestaniesz nagle w magiczny sposób, zaczniesz czuć się lepiej. I powiesz, jak to się stało? Jak to się stało, że już się czuję lepiej, już się czuję inaczej. Jeśli pościsz na wodzie, tak jak ja obecnie, wystarczy uzupełnić płyn, wystarczy uzupełnić wodę małymi łyczkami, spokojnie, pół litra na godzinę i zobaczysz, że te wszystkie rzeczy się normują, zaczynasz czuć się normalnie, przestaje boleć głowa, ciśnienie krwi się uspokaja, rytm serca się uspokaja, energia wraca i w ogóle to odchodzi wszystko. Wiadomo, że gdy śpisz w nocy, w twoim ciele dzieje się wiele rzeczy, wiele, wiele spraw się tam wydarza i to wszystko dla twojego dobra. Całe twoje ciało pracuje, odbudowywuje się. Jest to ileś tam godzin bez tej wody, jeśli pościsz na wodzie. W związku z tym, gdy się rano budzisz, czujesz symptomy. To są wszystko symptomy oczyszczania, zmiany, wymiany starych komórek na nowe. To działa po prostu, to działa każdego dnia. <laughs> Dlatego to jest zaskakujące dla mnie również, że przy poście teoretycznie spada temperatura ciała. Ciało jest trochę bardziej wychłodzone, ale gdy rano się budzę, to ciało jest rozgrzane, jest dużo ciepła wewnątrz, właśnie w całym tym procesie. I dlatego dzisiaj mówię do Ciebie z mojego ogrodu, ponieważ aby zrównoważyć tą temperaturę, wychodzę na zewnątrz, wychodzę uziemiać się bosymi stopami, chodzę po trawie w moim ogrodzie i czuję, jak nie tylko ta temperatura w ciele się wyrównuje, ale również energia z mojego ciała, nadmiar energii, która się wytworzyła w nocy, schodzi do ziemi po prostu. Energia przepracowana, zużyta w naszym ciele również schodzi w dół, schodzi do naszych nóg, więc uziemiając się, pozbywamy się tej energii, oczyszczamy nasze ciało. Dodatkowy proces. Więc jeśli masz tylko taką możliwość, czy to w poście, czy bez postu, stań bosą stopą na ziemi, ile tylko możesz, pochodź po tej ziemi, na pewno dobrze ci to zrobi.
Więc posty oczywiście związane są z jakimś wyzwaniem. Przygotujmy się na to wyzwanie, bądźmy gotowi, uzbrojeni w wiedzę, <laughs> uzbrojeni w wiedzę, która pozwoli nam nie tylko przekonać nasz umysł, nie tylko przekonać, czy też przekonać nas, gdy słyszymy argumenty ludzi dookoła nas, przekonać nas do tego, żeby kontynuować, gdy czujesz coś z ciała. No to tyle na dzisiaj. Na zakończenie jeszcze to piękny widok. Róże jeszcze mam cały czas zakwitnięte róże w moim ogrodzie. Sam je sadziłem nawet ileś tam lat temu. To dla Ciebie.